Mamy to! Nadeszła premiera Blendera 3.4. Zobaczmy, co nowego pojawiło się w naszym ulubionym programie do grafiki 3D. Na początek, według mnie najważniejsza zmiana, ale też jedna z najmniej efektownych. Mówię tutaj o Path Guiding. Jest to nowa technika renderowania w Blenderze, którą dostaliśmy dzięki wsparciu firmy Intel, korzystając z ich biblioteki Open Path Guiding Library. Najprościej mówiąc, chodzi tutaj o to, że na naszych renderach w Cycles będzie pojawiało się teraz zdecydowanie mniej szumu, ponieważ promienie światła podróżujące po naszej scenie będą wiedziały, skąd pada najwięcej światła i dzięki temu Blender podczas obliczania odbić światła będzie mógł zdecydowanie bardziej skupić się na miejscach, które tego najbardziej potrzebują, tworząc tym samym obraz posiadający zdecydowanie mniej szumu. Oczywiście bardzo mocno to uprościłem, żeby nie utrudniać przekazu, ale jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na ten temat, to bardzo polecam obejrzeć wystąpienie jednego z twórców tego rozwiązania na Blenderowej konferencji. Opowiedział on tam w bardzo dużych szczegółach, o co z tym chodzi i dlaczego to tak działa. Ale bardzo krótkie podsumowanie tej funkcji to szybszy render i mniej szumu, czyli jak najbardziej duży plus dla każdego, kto korzysta z silnika Cycles. Geometry Nodes. Jeżeli bawiłeś się kiedyś materiałami, to pewnie kojarzysz coś takiego jak Viewer Node. Pozwala on nam podejrzeć, jak wygląda nasza tekstura w dowolnym miejscu drzewka materiałów. Prosta sprawa. Od teraz taki sam node pojawił się w Geometry Nodes i także ma możliwość podglądania. Tylko w tym przypadku nie tekstur, a geometrii, nad którą pracujemy. Czyli nie tylko zaktualizuje wartości w spreadsheetie z lewej strony, ale także wizualnie pokaże, jak wygląda nasz obiekt w dowolnym miejscu w nodach. Razem z tym dostaliśmy też masę mniejszych nowości, takich jak node Self Object przekazujący referencję do aktualnego obiektu, Sample Index, Sample Nearest Surface, Corners of Face, Corners of Vertex, Edges of Corners, Curve on Point, Points on Curve i nieco więcej, ale chyba nieco za dużo, żeby przejść przez nie wszystkie po kolei na jednym filmie. W każdym razie mamy sporo nowych nodów i oczywiście poprawki w optymalizacji wszystkich nodów, przez co Geometry Nodes powinno zdecydowanie szybciej działać. Grease Pencil. Cały czas mówimy o 3D, ale nie zapominajmy o zmianach w dwuwymiarowej sekcji Blendera. Dostaliśmy tutaj nowy modyfikator o nazwie Outline, który robi dokładnie to, na co wskazuje jego nazwa, czyli zwyczajnie tworzy obrys dookoła wybranego elementu. Z ciekawszych rzeczy mamy jeszcze poprawiony Fill Tool, który umożliwia nam zamknięcie dowolnego kształtu narysowanego w Grease Pencil. I dodatkowo Convert Strokes to Perimeter, dzięki któremu jesteśmy w stanie przekonwertować dowolny dwuwymiarowy kształt na sam obrys, który następnie możemy edytować. Oczywiście razem z tymi zmianami pojawiła się masa innych, takich jak tryb Chain w modyfikatorze Time Offset czy klasyczne zwiększenie wydajności. Auto Masking. Nowości pojawiły się również w trybie rzeźbienia i malowania teksturami. Dostaliśmy opcję Auto Masking, która, jak można się domyślić, automatycznie maskuje części obiektu.
Czyli na przykład wybierając opcję Cavity będziemy mieli możliwość nakładania koloru nie na cały obiekt, a tylko na wystające fragmenty tego obiektu. Tak właśnie działa maskowanie. Tam, gdzie w masce mielibyśmy kolor biały, tam będziemy mogli malować bądź deformować obiekt. Fajnym przykładem jest tutaj tryb maskowania Normal, dzięki któremu możemy uzyskać na przykład taki efekt śniegu, kolorując tylko górną część obiektu. Mniejsze poprawki. No i dotarliśmy do sekcji, która musi pojawić się przy każdym nowym wydaniu Blendera. Mniejsze poprawki zawierają w sobie masę mniejszych zmian, które łącznie składają się na coś dużego. W tym przypadku na przykład jedna ze zmian sprawiła, że w outlinerze widać, ile faktycznie mamy obiektów, albo że podczas zaznaczania tekstu w 3D będzie on faktycznie zaznaczony na niebiesko, tak jak w każdym innym edytorze tekstu. Z fajniejszych rzeczy jeszcze mamy możliwość importu kilku plików SVG za jednym razem. Wcześniej było można wrzucać je tylko pojedynczo. No i wychodzi na to, że to wszystko. Ja już się nagadałem, więc teraz twoja kolej. Od razu przesiadasz się na nowego Blendera, czy jednak wolisz poczekać, aż zaktualizują wszystkie dodatki i pojawią się poprawki do ewentualnych błędów? Daj znać w komentarzach.